Zadanie dziesiąte. Mamy znaleźć największą oraz najmniejszą wartość funkcji f od x równa się minus jedna druga x minus cztery do kwadratu plus siedem w przedziale domkniętym. I my zrobimy przedział z podpunktu A, B i C w ramach pracy domowej. Moi drodzy, tak jak podałam Wam w tym skróconym algorytmie poszukiwania największej i najmniejszej wartości funkcji kwadratowej w podanym przedziale domkniętym, całe obliczanie powinniście rozpocząć od obliczenia bądź odczytania wprost ze wzoru P wierzchołka. Wzór, który mamy podany tutaj, jest akurat wzorem funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej. Przypomnijmy, że postać kanoniczna funkcji kwadratowej wygląda w ten sposób. Czyli mogę zauważyć, że tutaj w tym nawiasie, w tym miejscu jest nasze P wierzchołka. Więc możemy zauważyć, że P wierzchołka w tym przypadku jest równe cztery. I to P wierzchołka równe cztery będzie takie samo zarówno dla podpunktu B i C, czyli w tych Waszych pracach domowych. Druga sprawa, jeżeli y, mamy policzone P, to musimy sprawdzić, czy to P należy do naszego przedziału domkniętego. W naszym podpunkcie A P jest równe cztery, w związku z tym widzimy, że P nie należy do przedziału od minus jeden do trzech. Zatem skoro nie należy do tego przedziału, to obliczamy tylko wartości funkcji w tych krańcowych argumentach, czyli liczymy f od minus jeden, wstawiając po prostu w tą funkcję w miejsce x minus jeden. Więc minus jedna druga, minus jeden minus cztery poza nawiasem do kwadratu plus siedem. I tutaj jak najbardziej możecie kontynuować, czyli minus jedna druga, obliczacie zawartość nawiasu, przepisujecie kwadrat. Kolejnym działaniem, które jest pierwsze w kolejności, jest potęgowanie. Zatem dwadzieścia pięć na plusie, ponieważ potęga była parzysta, czyli minus dwadzieścia pięć drugich plus siedem, minus dwanaście i pół po wyłączeniu całości plus siedem, czyli to będzie równe minus pięć i pół. To jest wartość dla argumentu równego minus jeden. Teraz musimy policzyć jeszcze w tym drugim końcu naszego przedziału, czyli dla argumentu równego trzy. Zatem liczymy f od trzech i pod tą samą funkcję wstawiamy sobie po prostu w miejsce x trzy. Czyli minus jedna druga, trzy odjąć cztery do kwadratu i plus siedem. Obliczamy zawartość nawiasu.
Teraz potęgowanie, czyli minus pięć dziesiątych plus siedem to sześć i pięć dziesiątych, czyli to jest wartość dla argumentu równego trzy. I moi drodzy, z tych dwóch wartości, które już sobie tutaj wyliczyłam, z tej i z tej, muszę wybrać wartość, która jest największa i wartość, która jest najmniejsza i po prostu podać odpowiedź. Zatem można sobie oznaczyć w ten sposób y maksimum jest równe, no jak mam do wyboru minus pięć i pół i sześć i pół, no to wiadomo, że sześć i pół jest większe dla argumentu. No i sprawdzam, co musiałam podstawić w miejsce x, aby to sześć i pół w wartości otrzymać. To była trójka, czyli dla argumentu równego trzy. Y minimum, no tu już wielkiego wyboru nie ma, to musi być ta wartość, czyli minus pięć i pół dla argumentu. Podstawiałam, aby otrzymać minus pięć i pół, podstawiałam minus jeden, czyli dla argumentu równego minus jeden. No i tu już jest, moi drodzy, wszystko policzone. Już wiemy, jaka jest najmniejsza i największa wartość. Zwróćcie uwagę tylko, że w tej waszej pracy domowej, no P jest cały czas takie samo, ono jest równe cztery. I tutaj w tym przedziale akurat P do przedziału będzie należało, do przedziału dwa, pięć domkniętego. Więc w podpunkcie B będziecie musieli obliczyć f od dwójki, f od tego P, czyli od czwórki i f od pięciu. Tutaj z kolei P do przedziału nie należy. W związku z tym liczymy tylko f od sześciu i f od siedmiu. No i jak będziecie mieli do wyboru trzy takie wartości, to spośród tych trzech wartości wybierzecie najmniejszą i największą, a jedna po prostu nie będzie użyta. A tutaj jak są dwie, no to też z tych dwóch musicie wybrać wartość najmniejszą i największą. Dziękuję bardzo.